Hej, Michał z tej strony. Słuchajcie, zostałem przedsiębiorcą po to, żeby być niezależnym, żeby mieć trochę swobody i wolności. Na tym mi bardzo zależało. Ale teraz ta sytuacja, która się dzieje za wschodnią granicą, uświadomiła mi, że no, trzeba być przygotowanym na różne sytuacje i że ja bym wolał mieć chyba wybór i kontrolować sytuację właśnie, przebieg zdarzeń, zanim one staną się krytyczne. Wiecie, zawiozłem dzieciaki do szkoły i zacząłem się zastanawiać właściwie, a co by było, gdyby na przykład nam wyłączyli prąd? Moja brama do płotu by się nie otworzyła, drzwi od garażu by się nie otwarły, ogrzewanie przestałoby działać. A gdyby wyłączyli nam wodę na kilka dni, no to zrobiłoby się niewesoło. Nie? Pytanie, czy mamy zapasy na tyle, żeby przetrwać tydzień, dwa, może nawet miesiąc, bez zakupów, bez wody, bez prądu. Wiecie, takie pytania nagle zaczęły mi krążyć i pewnie podejrzewam, że w głowach wielu ludzi nagle zaczęliśmy sobie zdawać sprawę z tego, jak jesteśmy jednak wystawieni na cios w sytuacji takiego właśnie wyłączenia się, powiedzmy, podstawowych usług, które zapewnia nam cywilizacja. Pewnie gdybym mieszkał w bloku, byłoby jeszcze trudniej. I zastanawiam się, czy to jest coś, co wam chodzi po głowie. Ja na przykład, wiecie, teraz wróciła ta kwestia dostępu do broni i zawsze byłem zdania tego, że dostęp do broni jest czymś słusznym i powinien być absolutnie dostępny. I to, co się okazuje, że te wszystkie rejestry tych osób, które mają broń, w II wojnie światowej zostały bardzo skutecznie wykorzystane, żeby zlikwidować grupę niepokornych. I dokładnie to samo się dzieje za naszą wschodnią granicą. Te rejestry posiadaczy broni są poszukiwane przez władze obce, które najeżdżają kraj. Więc wiecie, ja nie zakładam jakiejś wojny czy czegoś takiego na naszym terytorium, ale przejściowe problemy, przejściowe kłopoty właśnie, brak dostępu do wody, prądu, do żywności przez jakiś czas wydaje mi się całkiem prawdopodobny, jeśli scenariusz oczywiście rozwiąże się jakby w sposób, który nie jest dla nas korzystny. Zakładam, że to się nie wydarzy, tak? Zakładam, że to jest science fiction, ale wiecie, gdyby ktoś mi powiedział 3 lata temu, że będziemy wszyscy chodzili w maskach, jakby, że sklepy będą pozamykane, wiecie, że te lockdowny, nie uwierzyłbym, tak? To, że za chwilę wybuchnie wojna na naszej granicy, też bym w to nie uwierzył, więc lepiej się chyba przygotowywać zawczasu. I zadałem sobie to pytanie właśnie, na ile jestem przygotowany i co właściwie mógłbym jeszcze zrobić, żeby się do tego przygotować. Dajcie znać w ogóle, czy was by to też interesowało, bo postanowiliśmy przygotować taki live Q&A z człowiekiem, który ma ogromną wiedzę na ten temat, który siedzi w temacie od wielu lat, i zapytać go właśnie, jak sobie poradzić w sytuacjach skrajnych, mieszkając w mieście, mieszkając na wsi, co można zrobić samemu, Jakie elementy, jakie scenariusze są bardzo prawdopodobne przy każdej sytuacji kryzysowej. Jeśli to jest coś, co by Cię interesowało, koniecznie daj znać. Napiszcie nawet tutaj pod spodem jakieś pytania, czy właśnie zagadnienia, które uważacie, że warto podjąć, bo to jest temat zupełnie jakby na poboczu, prawda, e-commerce'u, ale dla przedsiębiorców, którzy lubią być niezależni i lubią mieć kontrolę nad sytuacją, przynajmniej na tyle, na ile się da, myślę, że warto się nad tym zastanowić. Dajcie znać, czy to by Was interesowało, dobra? Pozdrawiam, do usłyszenia, hej!